W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Zdrowie ciała, zdrowie duszy. Zdrowie ciała to dar Boży. Zdrowie duszy to dar Boży. Dusza jest ważniejsza. Zdrowie duszy jest ważniejsze. Pan nasz Jezus Chrystus mówi: cóż bowiem pomoże człowiekowi, choćby cały świat pozyskał, a na duszy swojej szkodę poniósł? Albo co da człowiek w zamian za duszę swoją? Pan nasz Jezus Chrystus leczy dzisiaj paralityka, leczy jego ciało z paraliżu i leczy jego duszę z grzechu. Objawia swoją mesjańską moc, dokonując cudu uzdrowienia i odpuszczając grzechy paralitykowi. Pisze święty Mateusz Ewangelista, co widząc, rzesze ulękły się i oddały chwałę Bogu, który taką moc dał ludziom.
Pan Jezus jest człowiekiem. Pan Jezus jest Bogiem. Pan Jezus posiada dwie natury, boską i ludzką, zjednoczone w unii hipostatycznej w jednej osobie Syna Bożego. Podaje ewangelista, rzekł Jezus do sparaliżowanego: ufaj, synu, odpuszczają ci się grzechy twoje. A oto niektórzy z uczonych w piśmie myśleli sobie, on bluźni. Jezus zaś, widząc ich myśli, rzekł: czemu źle myślicie w sercach waszych? Cóż łatwiej jest powiedzieć: odpuszczają ci się grzechy twoje, czy też wstań, a chodź. A żebyście wiedzieli, że Syn Człowieczy ma na ziemi moc odpuszczania grzechów, wtedy rzekł do sparaliżowanego: wstań, weź łoże swoje, a idź do domu swego. I wstał i poszedł do domu swego. Troska o zdrowie jest rzeczą dobrą i słuszną. Jeśli jest przesadna, staje się bożkiem odwodzącym duszę od Boga prawdziwego. Troska o duszę jest rzeczą dobrą i słuszną. Jeśli jest gorliwa, prowadzi do życia pięknego, spełnionego, świętego. Mówili święci, jedna rzecz jest konieczna: zbawić duszę swoją. Trzeba tę prawdę sobie i innym często przypominać, zwłaszcza dzisiaj, kiedy ludzie Kościoła kierują nas ku sprawom ziemskim. Tak uczy nas katechizm katolicki. Po co Chrystus Pan ustanowił Kościół? Chrystus Pan ustanowił Kościół po to, ażeby Kościół prowadził ludzi do Boga i do nieba.
To jest istota misji Kościoła katolickiego. Tak Pan Jezus zamierzył i ustanowił, mówiąc do świętego Piotra Apostoła: a ja Tobie powiadam, że Ty jesteś opoka, a na tej opoce zbuduję kościół mój, a bramy piekielne nie przemogą go. Pan nasz Jezus Chrystus jest niewidzialną głową Kościoła. Święty Piotr Apostoł i każdy jego następca, papież, jest widzialną głową Kościoła. Pan nasz Jezus Chrystus zapewnił nas słowem niezawodnym. Wysyłając apostołów powiedział: idąc tedy, nauczajcie wszystkie narody, chrzcząc je w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, nauczając je zachowywać wszystko, cokolwiek wam przykazałem. A oto ja jestem z wami po wszystkie dni, aż do skończenia świata. Kościół katolicki istnieje i będzie istniał do końca czasów, a bramy piekielne go nie przemogą. Pan nasz Jezus Chrystus, prawdziwy Bóg i prawdziwy człowiek, jedyny Zbawiciel człowieka jest i pozostanie z nami aż do skończenia świata. Kto pozostanie wiernym Chrystusowi, ten będzie zbawiony. Kto okaże się niewiernym, zostanie potępiony. Pan nasz Jezus Chrystus mówi: idąc na cały świat, opowiadajcie Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Kto uwierzy i ochrzci się, będzie zbawiony, a kto nie uwierzy, będzie potępiony. Sąd Boży. Sąd jest dwojaki. Pierwszy, sąd szczegółowy, dokonuje się nad duszą każdego człowieka, który umiera bezpośrednio po śmierci.
Drugi, sąd ostateczny, powszechny, dokona się nad wszystkimi ludźmi, kiedy Pan Bóg zakończy doczesny bieg świata. Do jednych, do tych, którzy pełnili dobre czyny, Bóg wypowie słowa zaproszenia i zbawienia. Do drugich, do tych, którzy nie pełnili dobrych czynów, Bóg wypowie słowa odrzucenia i potępienia. To jest sąd Boży. To jest werdykt Boży. Werdykt Boga. Bóg jest sędzią sprawiedliwym, który za dobre wynagradza, a za złe karze. Bóg zbawia i Bóg potępia. Kreśli ewangelista święty Mateusz dramatyczną scenę sądu ostatecznego. A gdy przyjdzie Syn Człowieczy w majestacie swoim i wszyscy aniołowie z nim, wtedy zasiądzie na stolicy majestatu swego. I będą zgromadzone przed nim wszystkie narody i odłączy je jedne od drugich, jako pasterz odłącza owce od kozłów, i postawi owce po prawicy swojej, a kozły po lewicy. Wtedy rzecze król tym, którzy będą po prawicy jego: pójdźcie, błogosławieni Ojca mego, otrzymajcie królestwo wam zgotowane od założenia świata. Wtedy rzecze i tym, którzy po lewicy będą: idźcie ode mnie, przeklęci, w ogień wieczny, który zgotowany jest diabłu i aniołom jego. Zdrowie ciała, zdrowie duszy. Zdrowie ciała to dar Boży. Zdrowie duszy to dar Boży. Dusza jest ważniejsza.
Zdrowie duszy jest ważniejsze. Pan nasz Jezus Chrystus mówi: cóż bowiem pomoże człowiekowi, choćby cały świat pozyskał, a na duszy swojej szkodę poniósł? Albo co da człowiek w zamian za duszę swoją? Troszcz się o duszę. Troszcz się o swoją duszę. Troszcz się o zdrowie swojej duszy. Troszcz się o zbawienie swojej duszy. I do zbawienia dopomagaj duszom bliźnich Twoich, począwszy od Twoich bliskich w domu. Misją Kościoła jest zbawiać dusze. Celem Kościoła jest prowadzić ludzi do Boga i do nieba. Idź za Chrystusem. Spowiadaj się często i dobrze. Nie zaniedbuj spowiedzi. Nie zaniedbuj spowiedzi. Sakramentu pokuty. Sakramentu w najwyższym stopniu dobroczynnego dla duszy. I rób gruntowny porządek w swoim życiu. Nie wystarczy podjąć jednej dobrej decyzji. Trzeba życie swoje porządkować we wszystkich aspektach, detalach, gruntownie. Zobacz wyraźnie w świetle Bożej prawdy, co masz do uporządkowania w swoim życiu i rób w swojej duszy porządek gruntowny. Życie szybko przemija. Śmierć może nadejść szybciej niż myślisz. Życie jest sprawą poważną. Chopin żył grzesznie, umierał święcie. My żyjmy święcie i umierajmy święcie.
Od tego, jak żyjemy w doczesności, zależy nasza wieczność. Od tego, w jakim stanie duszy odchodzić będziemy z tego świata, zależy nasza wieczność. Przypominaj o tych prawdach swoim bliskim, którzy pobłądzili i pogrążeni są w grzechach śmiertelnych. Trwa październik, miesiąc różańcowy. Bierz do ręki różaniec codziennie. Jeśli możesz, przybiegaj na wspólny różaniec. Często. Jeśli możesz, codziennie. Ofiaruj Panu Bogu i Niebieskiej Matce i Królowej czysty dar modlitwy. Poucza nas święty Wawrzyniec Justiniani o modlitwie. W modlitwie czystej zapala się ogień, pierzcha pokusa, ustępuje smutek, duch się odnawia, cnota osłabiona się umacnia, gorliwość się rozpłomienia, oziębłość znika, rdza występków się niszczy. Iskry niebieskich pragnień wzlatują. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.